To kolegami. Siema, siema, z tej strony Dominik Games Poland i witam was w czternastym odcinku SingleDominoPlayer. I mm, co dzisiaj? No, co w tym odcinku wam zaprezentuję? Może najpierw tak. Najpierw co ogólnie się zmieniło mm, tutaj w Overworldzie. Tutaj zmiany zaszły, mianowicie tak, już tutaj zmieniłem te dwie wieże, jeszcze tą będę musiał. Trochę się tutaj zmieniło, mm, te wieżyczki inaczej wyglądają, są teraz bardziej dopasowane do zamku. Yy, tutaj te mury zamkowe, to wiecie, to był, kto był na tych live'ach, to wie. To na live'ach było troszkę wymieniane, tutaj ten budynek z salą tronową i z kaplicą to też został wymieniony, to też na jednym live'iku mm, obsiałem ten klif drzewami, brzozami i tam troszkę kwiatuszków. Tutaj jeszcze trzeba będzie to skończyć. <clears throat> No jak wiecie, ostatnio na live'ie z tego świata byliśmy w biomie takim zimowym, gdzie jest pełno lodu. Może nie była to lodowa pustynia, ale mimo wszystko udało nam się ugrać trochę lodu, bo chyba nie mam fajerwerów. No to jestem w dupie, słuchajcie. Chyba żebym poleciał. Nie mam gdzieś tu w skrzynce? Nie zapominajmy, że mamy skrzynkę, ale tu chyba... Może nawet jest gunpowder gdzieś. Ile tych kości mam? Fajerwerków nie mamy. Dobra, to wiecie co, ja szybko polecę po fajerwerki i śmigamy do Netheru oraz do Endu.
Bo w endzie też poprawiłem ekspiarkę, bo była ekspiarka endermanów, ale ona niezbyt działała, ponieważ nie było endermite'a. I te endermany tam za bardzo się nie chciały, kurde. No nie było to tak wydajne, jak jest teraz. Tylko będę potrzebował... Ja mam tu jakieś, kurde... No tak mało gunpowdera jest. Dobra. Yy... Gdzieś tu trzcinę cukrową wziąłem. Wiecie co, odłożę sobie to. Weźmiemy tylko te mm, gunpowder. I trzcinę przerobimy na papier. I lecimy do... Właśnie. O nie, guziki to będę potrzebował. Shulker nie. To, ten płaczący obsydian nie. Mam wywalone w niego. Dobra, no możemy lecieć do tego netheru. I pokazać wam lodostradę, którą zrobiłem. Tak, bo pamiętacie, na live'ie szukałem właśnie mm, zbitego lodu i udało się to znaleźć. I tutaj w netherze nad tym portalem jest taki tunel, był on tutaj, a głównie do tego, żeby nim latać elytrą. A ja stwierdziłem, że tylko muszę tam sobie, wiecie, wlecieć. A ja sobie tak specjalnie tutaj taką platformę, o. Hop. I tutaj jest lodostrada, którą zrobiłem. I będę robił tam jeszcze dalej. I mogę wam po... Gdzie są te guziki? O. No tak ma być, żeby tu się moby nie respiły. I teraz ciach. I jedziemy. Tu wam pokażę jeszcze właśnie tą ekspiarkę w endzie. I tutaj do endu.
No w miarę dosyć szybko tak się dostaliśmy, to z łódkę sobie zbierzemy, bo zawsze nam się przyda. Też z endu będę musiał brać niedługo endstone'a, ponieważ... Oj, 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 oj. Ponieważ, moi kochani drodzy widzowie, tak, tutaj też się coś szykuje właśnie tutaj na tej wyspie głównej, a tu oczywiście farma expa, no na Endermanach oczywiście musiałem zlecieć. Oczywiście Endermaniarka. Widzę, że tam Endermite, Endermite nie zniknął, właśnie tam Endermite'a dałem. W sumie wiecie co, mógłbym polecić po mending. Mógłbym zenchantować jakoś ten miecz na ten trzydziesty poziom. Hmm. Chociaż nie wiem, czy ja nie mam jakichś enchantów. Ale właśnie uwydajniłem tą ekspiarkę Endermanów. Po prostu dodałem tu Endermite'a, który jest tam na górze. Czyżby mi się tu gałgan jakiś zrespił? Chyba nie. I stwierdziłem, że jedna z piramid, które będą w znanej nam już miejscówce z jednego z odcinków, e, będę robił, słuchajcie, piramidę tak z End... Na pewno będzie jedna z Ancient City, potem jedna będzie związana z Netherem, gdzie będzie twierdza, i trzecia będzie z Endermanami, gdzie będzie End. I będą wyspy Endu, ta główna, i będą jakieś mini End City, po prostu też będą te wyspy, gdzie są refreny i End City, więc będę musiał tutaj bardzo często do Endu chodzić i, i tak stwier-, stwierdzam, że też będę tutaj. Mam tu naprawę na kilofie, mam. To sobie ten kilof jeszcze naprawimy.
No i co? Tutaj też praktycznie skopię te wszystkie słupy obsydianowe. No tu się wiadomo leci do mojego endu, ale mi ten jeden portal wystarczy. No i możemy wrócić do... Dobra, tyle to by było. No, myślę, że tak. Można by w tym netherze trochę porobić. Żeby nie był odcinek tylko z pokazywania. Tu jest ten przekop, jeszcze nie wiem jak to właśnie zagospodaruję. Mm, ale tutaj tutaj nas czeka też przerabianie tego domku, żeby ładniejszy był. Ten magazyn. Tutaj też będzie do przerobienia ten... To cała piwnica. No to co, lecimy, robimy jeszcze tak z kilka minut coś tu porobimy. O, jest ten dziadyga tu jest. O, pięknie. Pięknie wleciałem. Łódkę gdzieś zostawiłem. Dobra, no to będziemy to na piechtę robić. Guziczki sobie zrobimy. No i co, i no robimy, żeby na odcinku cokolwiek zrobić. To myślę, że sobie przeciągniemy lodostradę o kolejny kawałek. Myślę, że uda nam się ją zrobić do... Spróbujemy ją do tej pirami- tych piramid zrobić. To trzeba będzie jeszcze to chyba zabudować.
Aha, no... Ła. O kurwa. Mhm. Brutal nas zaatakował. Super. No dobra, nic takiego się nie stało. No więc, no... Uda mi się tu wlecieć jakoś sensownie. O, jest. A pierdziele i znowu będę musiał tyle lecieć. Potem jeszcze do tych bagien namorzynowych zrobimy. Czekaj, to było... Mhm. To było tu, no. Dobra, to się postaramy wyciągnąć to do tej wioski.
Może na najbliższych live'ach z tego świata zajmiemy się tymi piramidami, żeby coś tam już ruszyć. A najwyżej za miesiąc, yy, bo w ogóle powstała druga piramida. Jak chcecie, to mogę wam pokazać. Jeszcze jedna będzie. Buduję ją też poza live. Chociaż nie wiem, czy na live'ach też tych piramid nie będę robił. Bo jednak, kurde, tak budowanie tylko tego zamku i tej wioski tam to nie jest już ciekawe. Już dużo live'ów z tego było. Zaraz zbity lód mam. No tak, bo przecież była wyprawa. Żeśmy lecieli daleko. W siną wal. I ach, ciach, ciach, ciach. Hmm. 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 Dobra, robimy netherstradę do lodostradę do, do tej wioski, gdzie są piramidy przy mesie. Przy tej, przy tym Badlands, co te piramidy buduje, bo to nam się przyda ta lodostrada w razie, jak będziemy potrzebowali do Netheru.
Do, do endu znaczy się, Boże, do jakiego netheru? Do endu, tak, dokładnie do endu. Aha, to jest czternasty odcinek chyba, tak? To sorry, to był czternasty, to byłby czternasty odcinek, bo faktycznie trzynasty już jest dawno ogarnięty na kanale. Dobra. <clears throat> Dociągnę tę lodostradę. Tutaj, a guzikami to sam już wyłożę. Ciach, ciach, ciach. To jest coś na odcinku się działo. O, właśnie tu. I tu były te piramidy, tak? To chyba były te piramidy. Tak, powstały już dwie.
Tak, to tu, tu może, tu mogą być, no w sumie tak, Ancient City nie musi być jakoś szczególnie duże. Więc po, w tej piramidzie zrobimy Ancient City i tu będą tak sobie stały wardeny. Tu będzie netherowa piramida. I tu gdzieś w tym miejscu postawimy endową z naj, największą z endem po prostu. Jakieś tam, wiecie, wieże, te, y, ta główna wyspa, gdzie będzie smok i potem y, dwie mniejsze wysepki, gdzie będą te End City. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za uwagę. No i cześć, do następnego razu. Aha, bo tu moje jakieś przedmioty. No to cześć.